Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z Thunder Island. Dzisiaj zaczynamy y, tutaj w moim magazynie znowu. Ym, no ale cóż, nie chciało mi się, znaczy nie chciało mi się. Stwierdziłam, że stoję, nagram. Nie będę nigdzie szła, od razu po prostu zacznę nagrywać. I nie, nie nagrywam odcinek po odcinku, ponieważ y, jakoś tak wyszło. Wczoraj jakby y, już było późno, stwierdziłam, a zmontuję tamten odcinek. A dzi- dzisiejszy, znaczy kolejny odcinek na kolejny dzień nagram kolejnego dnia po prostu. Dobra. Idziemy do Volameny, tak? Volamena. Chyba, czy jakoś tak? Jak wstawiałam dzisiejszy odcinek, znaczy wczorajszy, tak, dla was wczorajszy, dla mnie dzisiejszy, bo to poniedziałkowy. Sprawdzałam dwa razy, czy dobrze napisałam jej imię, żeby nie było żadnej gafy. Au. Aktualnie u mnie jest dwudziesta pierwsza i ja dosłownie się smażę. W ciągu dnia niby było trochę pochmurno, ale to nic nie dało. Ja się topię. Dosłownie. A na nagraniu musiałam wyłączyć wiatrak, bo tak to nie czułam tego, jak siedziałam, ale... Volamena, dobra. Idziemy. Niesamowite, haha, udało się. Nie zdajesz sobie nawet sprawy, jak wielkie ma to znaczenie w dalszej części podróży. Widzisz, kompas nie jest na tyle silny, by wytrzymał moc wszystkich trzech wyszukań. Mamy zaledwie jeden nie, niedokładny cel. Legenda mówi, że trzech synów Tajna, legendarnego władcy Rainbow Island i świetnego wojownika morskiego, urodził się niezdatny do walki wręcz. Za to byli świetnymi ucz- byli świetnymi uczonymi.
Ich ojca jednak to mało interesowało i czuł, że są tylko pośmiewiskiem w oczach innych. Postanowił ich wygnać, a dwóch z nich, jak tylko dowiedzieli się o jego nikczem, nikczemnych planach, postanowili zabrać dwie najcenniejsze rzeczy z jego skarbca. Trzeci syn, wierny swojemu ojcu, postanowił na nich donieść. Nie wyróżniło to ni- nie wróżyło to nic dobrego. Tain znany był wszystkim ze swojego okrucieństwa. Przedmiotami ze skarbca były dwa kielichy. Jeden z nich odbierał duszę drugiemu. Władca wpadł na wspaniały pomysł. W nagrodę za wydanie swoich braci pozwolił synowi umrzeć w szybki, szybki sposób. A jednak ostatnią łzę podzielił i przelał do kielichów, a następnie dał do wypicia pozostałej dwójce. Najwyższ, najważniejszym jednak dodatkiem była woda wprost ze źró- z ź- Boże, wprost z, z źródła wiecznej młodości. Dzielna łza jednak miała nieco inne właściwości. Bracia dostali lata życia więcej, jednak nie życie wieczne. Ojciec w ramach zemsty zostawił każdego w osobnej jaskini, tak by każdy pilnował po jednym kielichu aż do ostatniej chwili swojego życia. No nic, chyba kompas jest gotowy. Twoim następnym celem jest? Dziwne. To chyba coś na miejskim targowisku. Tam powinien znaleźć wskazówkę. W razie problemów jeszcze tu trochę pobędę. Czyli idziemy yy, na targowiska, czyli do portu. Yy, tędy pójdźmy. Jak możecie zobaczyć, trochę zbiedniałam, ponieważ znowu robiłam to samo, co ostatnio. Czyli zarabiałam, znaczy nie kopałam. Yy, gdzieś tu jest to wejście. O tu. Halo. Budowlaniec? Mieliśmy przynieść targowisko na port, cyrk przyjechał. Musieliśmy. Nie było go tu wcześniej, mi się wydaje. Jak patrzyłam. O! Alfredo!
Witaj. Wiedziałem, że przyjdzie i moment na rozmowę ze mną. Jestem Alfred, brat karczmarza. Niestety nie dorobiłem się tak jak mój członek rodziny, ale staram się jak mogę. Tysiąc expa. Wiem, że mu pomogłeś nieraz, więc jak ci, mo- jak ci pomogę bez zbędnych pytań. Mój brat nie wierzy w te wszystkie je... Mój brat nie wierzy w te wszystkie, jak on to mówi, bajeczki o nieśmiertelności. Chociaż tyle razem widzieliśmy, że nadal mnie to szokuje. Nie owijając w bawełnę, doskonale wiem, czego szukasz. Kryje jednak się za tym zagadka, która o ironię ma własny, właśnie mój braciszek przed nosem. W życiu widziałem zbyt wiele i nie chciałbym posiadać w sobie tak ogromnej władzy. Widzi mi się emerytura na wodzie i spokojny wieczny sen na swoim statku. Jeśli masz inne plany, zajrzyj na pierwsze piętro w karczmie, tam znajdziesz obraz, przypatrz mu się dobrze, zapamiętaj go i wróć do mnie. Dobra, teleport. Ja się tak wam przyznam, że ja mniej więcej wiem, jak będzie przebiegać to wszystko, bo i, no, oglądałam już na YouTubie, no nie będę mówić, no oglądałam. O. I to jest taki obrazek i podejrzewam, znaczy podejrzewam, ja wiem, że o co tu chodzi w tym obrazie, ale wy się dowiecie za jakiś czas. Co to był za lak? O masakro. Dobra, idziemy. Ja wiem, o co chodzi, bo już oglądałam na YouTubie, no. Z jednej strony y, chciałam się przygotować, tak, bo nie wiedziałam, czy... Znaczy przygotować, bardziej y, psychicznie mi się wydaje, niż fizycznie, bo fizycznie nic nie, nie zrobiłam. Ale po prostu patrzyłam, co jest dalej i jestem w takim szoku, co tam będzie. Znaczy szoku. Podejrzewam, że będziemy siedzieć dość długo na niektórych zadaniach.
Jestem. O, dwa tysiące. Bystry z ciebie chłopak, więc pewnie doskonale wiesz już, o co chodzi. Ale to nie będzie takie proste, jak może ci się wydawać. Obraz, który znalazłeś, to droga do lazurowego kielicha. Nikt tam jeszcze nie dotarł, więc radziłbym szczególnie uważać, ale to nie czas na wędrówki. Nie jesteś jeszcze gotów. Posługiwałeś się kiedyś alchemią? Umiesz robić mikstury? W tym etapie nikt cię jeszcze nie szkolił, ale spokojnie przeżyło to się to i owo. Chętnie cię prze- przeszkolam. Stwórz dla mnie coś na pobudzenie, trochę fiolek z miotaną miksturą leczenia i butelek przedłużanej mikstury regeneracji. No dobra, idziemy. A... <laughs> Dobra, regeneracja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i chyba siedem było. Siedem, dokładnie. I trzy. Bo... A, i tu trochę sobie posadziłam więcej tego. Tak troszeczkę, minimalnie. Ja uwielbiam e, tą alchemię tu, ze względu, że jak masz na przykład regenerację dwójkę, to łatwo można ją zrobić na regenerację jedynkę i po prostu wydłużoną. I potka leczenia, szóst, sześć leczenia. Ale ty nie chcesz tych, ty chcesz... Ty chcesz... Aha, dobra. Raz, dwa. Chcesz miotaną i nie wiem, czy ty chcesz tą dwójkę, czy ty chcesz jedynkę. Zaraz zobaczymy. Dobra. Aha, to nie jest to, co chcę. Aha, jeszcze lepiej. Rzuć potką. Leczenia, z czego się robiło potkę leczenia?
Chyba że to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie tu. Czy ty możesz? Zobaczymy, czy to to. Ja czuję, że pływam, dosłownie mam ręce na biurku i czuję, jak yy, mam ręce spocone i one jeżdżą po biurku. Nie, to nie są te. <laughs> Nie to. Muszę zrobić te potki. Raz, dwa. Yy, nie tu. Raz, dwa. Sześć. Dobra. Pozwólcie, że zobaczę na telefonie mikstury, bo ja... O! Siemka. Oj. <laughs> Witam na odcinku. Dobra. Jak już jest tak. Aj. Mikstury. Warianty. I leczenie, leczenie, leczenie. Aha, już widzę. <laughs> O, Nocna Furia pozdrawia YouTube. Dobra. Dobra, niech to się pichci. Dobra. Także robimy to, te miksturki.
Dobra. Mam nadzieję, że to to. To to. Wow, brawo. Brawo my. Ja nie wiem, ile tu jest stopni w tym pokoju, ale to jest masakra. Ja się tu ym, ugotuję, usmażę i tłuszcz się wyleje ze mnie. <laughs> Z jednej strony uwielbiam lato, bo jest ciepło, jest długo słońce i można wychodzić na dwór. A z drugiej strony nienawidzę, bo jest tak gorąco, że nie daje się rady wytrzymać i dosłownie pot ścieka z wszystkich. No hej. pięć sześćset expa. Doskonale. Doskonale. Doskonała robota. Niczego nie muszę cię więcej uczyć. Na ten moment wróć do osoby, która cię do mnie, która cię wysłała do mnie. Przysłała do mnie, <laughs> przepraszam. I kontynu- kontynuujcie poszukiwania. Dobra. Jesteśmy z dobrej strony. A, no. Dobra. Bo już chciałam się cofać do miasta, to tutaj można wyjść. Nie wiem, czy będziemy tego, ten kielich robić, chyba że my tam dojdziemy i po prostu ja będę... <laughs> Oj, nocna furia, Michale. YouTube mi pomógł. <laughs> Chyba że za mnie yy, przeskoczysz te wszystkie parkury, które mnie czekają. Najgorsze parkury. Au.
Także jest wesoło, jest dobrze. Jak jestem na serwerze zazwyczaj... Yy... O, potkę na oddychanie weź przed. I na speed dwa. <laughs> Zazwyczaj jak jestem właśnie na serwerze, to właśnie jest Michał ze mną albo właśnie mój znajomy Mariusz. Więc zazwyczaj z kimś piszę. Dobra. U karczmarza powiadasz? Świetnie, nigdy wcześniej na to nie, na to nie trafiłam. Jednak ta podpowiedź to chyba ślepa uliczka. Nic mi ona nie mówi. Chociaż są to ewidentnie brzegi tej wyspy. Tam roz-, radziłabym zacząć poszukiwania. Pamiętaj, to wciąż jest początek twojej przygody. A po-, poczekaj jeszcze jedno... A poczekaj, jeszcze jedno. Legenda mówi, że zauważysz wodę wylewającą się ze ściany. Wróć do mnie, jeśli ci się uda. Powodzenia. Dobra, idziemy do domu. Skrytka na kielich. Jaj, jak ja to kocham. Raz. Yy, ciemność też, bo nie wiem jak to będzie. I oddychanie pod wodą. Tak, na wszelki wypadek. A niedługo chcę zrobić podejście number two do Mysiej Wieży. Tylko tym razem chcę spróbować, może potkę po prostu użyję i może z potką mi się uda. Zobaczymy. Bo wtedy, bo wtedy w ogóle nie próbowałam z potką na szybkość, nie wiem czemu. Wiem, czego nie wzięłam. Boże. A myślałam o tym, a stwierdziłam, znaczy nie myślałam, myślałam wcześniej o tym. Buty cyrkowca. Wcześniej o tym myślałam. Wczoraj chyba, jak widziałam tego parkura. Dobra, już użyję potki. Bo trochę czasu zmarnowaliśmy wracając.
Ym, wczoraj jak widziałam, że tam jest parkour, to myślałam o tym, że właśnie trzeba wziąć te buty cyrkowca. Ale nie... Ym, teraz zapomniałam o tym kompletnie. I spróbujemy raz przeskoczyć tam. Jak mi się nie uda, to po prostu ja to spróbuję sama. A nie jestem w stanie aż tak długo jakby nagrywać, bo ja się tu dosłownie spalę. Usmażę. Dobra. A raczej nie chcecie, żebym była usmażona, bo wtedy odcinków nie będzie. Choć może pewnie niektórzy by się cieszyli, że odcinków by nie było. Mniejsza konkurencja na YouTubie. Dobra, tu jest to i my idziemy w prawo. Tą ścieżką ala tułacz. Jak chcesz, możesz wpaść do mnie raz na jakiś czas po steka gwiazdo naszej wyspy. Nie dostałam od niego steka. Czemu mi oszukał mnie? To nie miało być tak nisko. Dobra. No dawaj, dawaj, dawaj. O. Tak, jesteśmy na miejscu. Ty.
Ja już, ja naprawdę, ja już widzę, yy, co tu się będzie odprawiało tu dzisiaj. Coś mnie bloczy. Byłam! <laughs> No tak. No tak. Za szybko. Wtedy mi się udało, bo yy, jakby wbijam się z krawędzi. A teraz cały czas yy, z połowy mniej więcej. Dobra, jeszcze chwilę spróbujemy. Najgorszy będzie następny i jeszcze następny. Tak, to chyba zaraz będzie koniec. No. Byłam dwa razy. No. Trzy razy już byłam. Boże. No. Ja nie wierzę w to. Ja w to naprawdę nie wierzę. Dobra. Ja wam powiem tak. Eee, co tu się dzieje? Dobra. Nie. A tu mi się uda? Ładnie na... O, jakoś... Jakoś mi się tu udaje. Ym... Ja wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam was jutro na odcinek. Yy, naprawdę chcę to przejść, więc będę siedzieć i będę to skakać. Choćbym miała zużyć wszystkie potki, które mam w domu, <laughs> znaczy na działce. Przeskoczę to, uwierzcie mi, przeskoczę. Nie będzie tak jak z mysią wieżą. Dobra. <laughs> Ja dziękuję za... Ym... O, jeszcze pożegnaj się z YouTubami.
Yy, tu zaraz dziękuję za udział Nocnej Furii, czyli Michałowi. Yy, Wam dziękuję za oglądanie yy, odcinka. Zapraszam do subskrypcji, do dzwoneczka, do łapeczek, do komentarzy. I o, patrzcie, trzymajcie się widzowie. Dziękuję. Do jutra. Pa, pa.